Zaprezentowana dzisiaj maszyna należy do spółki Terlan, a ta z kolei należy do grupy Aquanet. Urządzenie jest jedną z najbardziej nowoczesnych maszyn do renowacji rurociągów.
Jest w tej chwili bardzo duża potrzeba, moim zdaniem, robienia tej infrastruktury, czyli naprawy, renowacji tej na terenie całego Poznania, bo to są potem znaczące oszczędności w zakresie wody. Dzięki temu możemy tak naprawdę zaoszczędzić bardzo dużo wody, a dzisiaj ta woda jest bardzo cenna.
Maszyna umożliwia bezwykopowe naprawianie rur o długości nawet dwustu pięćdziesięciu metrów, a to sprawia, że utrudnienia komunikacyjne powinny być znacznie mniejsze. Działanie tej maszyny pozwala też na ochronę zieleni.
Po dwudziestu czterech godzinach tak naprawdę rura jest już poddana renowacji i infrastruktura może być gotowa do użytkowania.
A opatentowany materiał o nazwie Coverlan, służący do renowacji rur, powstał we współpracy z Politechniką Poznańską.
Zdecydowanie poprawia i jakość, e, przepływającej tam wody, jak i, e, konstrukcyjność, e, całej rury.
W kooperacji trzech politechnik, Politechnik plus y, oczywiście Terlan, plus też y, Aquanet, Aquanet Laboratorium prowadzimy badania nad y, procesem stagnacji w rurach coverla-, pokrytych Coverlanem, żeby sprawdzić, czy wszystkie parametry tego materiału są właściwe.
Warto przypomnieć, że w styczniu oraz w lutym poznaniacy zmagali się z awariami wodociągowymi, między innymi na ulicy Palucha. Dlatego zapytaliśmy prezydenta, czy dzięki tej nowej maszynie będzie mniej tego typu utrudnień.
To jest e, związane z, ze stanem infrastruktury i tam są pewne rury, które można w ten sposób poddać renowacji, natomiast pewnie nie wszystkie, takie, które są w tych historycznych e, dzielnicach, które mają po kilkadziesiąt lat, e, czy możliwe jest dokonanie renowacji, czy konieczna jest wymiana, no to o tym już decydują fachowcy.
Maszyna waży trzynaście i pół tony i kosztuje ponad dwa i pół miliona złotych. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.